Jakie meble wybrać, by robot sprzątający mógł dotrzeć w trudno dostępne miejsca? Jeśli jesteś na etapie urządzania domu lub planujesz wymianę mebli, zwróć uwagę na ich prześwit. Dla wydajnej pracy robota Roomba najlepsze będą ich trzy rodzaje. Stojące zupełnie płasko na ziemi, podwieszane lub stojące na wysokich nóżkach. Pierwsze zapobiegają zbieraniu się kurzu i innego typu zabrudzeń w wąskich szczelinach. Pozostałe dwa typy umożliwiają swobodne poruszanie się robota pod meblami, zapewniając dokładne sprzątanie. Jakie cechy powinny mieć meble na nóżkach, aby zapewnić swobodną pracę robotom sprzątającym Roomba? W przypadku mebli na nóżkach trzeba zwrócić uwagę, żeby były one wystarczająco wysokie. Idealna wysokość nóżek dla swobodnego poruszania się robotów Roomba to co najmniej dziesięć centymetrów. Wtedy większość modeli bez problemu zmieści się pod szafką czy stolikiem. Wysokie, szeroko rozstawione nóżki nie tylko ułatwią robotowi pracę, ale także dodadzą lekkości wnętrzu. Jaki dywan wybrać? Wybierając dywan do wnętrza, dobrze jest poszukiwać takiego z krótkim włosiem. Dzięki zaawansowanym systemom najnowsze roboty wykrywają dywany i automatycznie zwiększają moc ssącą. Roboty odkurzająco-mopujące Roomba Combo J dziewięć plus, Combo J siedem plus oraz Combo J siedem, a także najnowszy, najbardziej zaawansowany model w rodzinie iRobot Roomba Combo dziesięć Max podnoszą z kolei moduł mopujący na samą górę obudowy, aby nie zamoczyć tekstyliów. Co ważne, prawie wszystkie modele Roomba są wyposażone w dwie gumowe szczotki, które doskonale wytrzepują brud z dywanów. Jakie listwy i progi podłogowe wybrać? Najlepsze są listwy o niskim profilu, umożliwiające robotowi Roomba dokładne sprzątanie przy krawędziach. Unikaj listew z dużymi zdobieniami, które mogą utrudniać dostęp sprzętu. W przypadku progów wybierz te o niskim profilu, maksymalnie półtora centymetra, idealnie jeden centymetr, aby robot mógł swobodnie przejeżdżać pomiędzy pomieszczeniami. Unikaj też tych z ostrymi krawędziami, ponieważ mogą zablokować robota lub uszkodzić jego mechanizm.